Odwrócimy teraz może tę rolę. Ja będę pytającą.
Mhm.
<laughs> Okej. Czy masz ochotę, żebym zadała Ci pytanie?
Okej. Tak.
Dobrze, to mam takie pytanie do Ciebie, no bo tak naprawdę to y, jesteś, że tak powiem, w procesie, w eksperymencie Human Design tak samo długo, jak ja jestem w eksperymencie Human Design. Zaczęłyśmy tą drogę wspólnie.
Tak.
Od samego początku na Twojej drodze Human Design patrzyłaś też na ten element, jaką konstrukcję mają Twoje dzieci, bo masz trójkę dzieci, i jak to wpływa na ich życie i jak wyglądają te relacje między wami, prawda? Czyli tak jakby przyglądasz się konstrukcji swoich dzieci już jakiś czas.
Tak, tak.
I mam takie pytanie, co według ciebie jako rodzica jest taką największą zaletą, kiedy postanawiasz jako rodzic poznać Human Design swoich dzieci, to co ci to daje? Jakby co ci dało poznanie grafów swoich dzieci?
Przede wszystkim uważam, że dzieci mają naturalnie swój Human Design i zwykle działają w zgodzie ze sobą. To my jako dorośli, jako rodzice próbujemy je zmieniać.
Mhm.
Próbujemy robić wszystko, żeby byli tacy jak my, albo tacy, żeby się dopasowali do społeczeństwa.
Mhm.
Dzieci naturalnie próbują być sobą i jak zrobimy już im Human Design, ten wygenerujemy graf i zobaczymy, jakie są, dostrzeżemy to, że one właśnie działały cały czas w zgodzie ze sobą, tylko my myślimy, że coś jest z nimi nie tak, bo na przykład kiedy ma się troje dzieci i widzi się, że każde jest inne, zastanawia nas, dlaczego tak jest, no przecież to są dzieci z jednego domu, a tutaj tak, a my jesteśmy tacy, one też powinny być takie, albo uczymy ich w taki sposób, nie wiem, jedno się świetnie uczy, jest mega zdolne, drugie trochę gorzej i wtedy zaczynają się pytania, co, dlaczego. Więc to jest genialne narzędzie, żeby sobie zdać sprawę z tego, że są tak indywidualne i, i tak odrębne charaktery, osobowości i da nam to przede wszystkim to, że odpuścimy. Po prostu odpuścimy kontrolę.
Powiedz mi, czy były jakieś takie momenty, że żałowałaś, że poznałaś grafy swoich dzieci?
Nie, nie, absolutnie nie. Mają cudowne grafy.
<laughs>
Jedna moja córka jest projektorem, dwie są manifestującymi generatorami i to y, bardzo widać. Naprawdę to jest ogromna różnica.
Mhm.
Jeden manifestujący generator w moim domu ma bardzo dużo energii i jest cały czas w ruchu, cały czas działa, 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 a projektor najchętniej zamyka się w pokoju i odpoczywa, odpoczywa, odpoczywa. I na początku faktycznie wydawało mi się to dziwne, czemu ja robi, też nie działa, nie jeździ na rowerze, nie biega, nie pływa, tylko potrzebuje dużo spokoju. I dopiero jak zobaczyłam ten graf, stwierdziłam, że a, tak, tak, nie ma po prostu na to energii tyle i świetnie sobie z tym radzi, że szuka odpoczynku i szuka tej, tego balansu między działaniem a niedziałaniem. Każda z nich miała swój odczyt i były zachwycone. Tak naprawdę one mm, próbują dużo bardziej nawet niż ja być w tym swoim projekcie, chociaż często otoczenie, zwłaszcza szkoła, próbuje je z tego <laughs> wyciągnąć, ale jednak y, czują tą swoją prawdziwą naturę i to jest cudowne, że mogą sobie iść swoją drogą, my im na to pozwalamy.
Czy można by powiedzieć, że przyniosło to im pewną ulgę i wam, ta świadomość tego, kim są?
Myślę, że głównie nam.
To jest bardzo ciekawe właśnie, jak dzieciom się robi odczyty, pokazuje się ich graf, opowiada się o ich grafie i dzieci mówią, no, no tak mam, no tak, ale na przykład siostra tego nie rozumie, albo mama tego nie rozumie. I to jest takie fajne, bo dzieci tak naprawdę dokładnie tak jak mówisz, wiedzą, kim są. Jak dają się święty spokój, to żyją w zgodzie ze swoją konstrukcją i tylko ten świat z zewnątrz przychodzi i mówi, nie powinnaś tego i tego, nie rób tego w ten sposób, bądź taka. I oczywiście jak wystarczająco długo to dzieciom powtarzamy, to w pewnym momencie one zaczynają wątpić w siebie i zaczynają sobie myśleć, no to może ja faktycznie powinnam coś robić inaczej, albo powinnam się dopasować. I to jest ten moment, kiedy zaczyna się tak naprawdę
Wzbudzanie poczucia winy w dziecku.
tak, za to, że jest tym, kim jest. I myślę, że to jest taki moment, gdzie zaczynamy tracić trochę tą miłość do siebie.
Wiarę w siebie.
Wiarę w siebie, tak. A może się okazać, że to, co my myślimy, że dla tego dziecka będzie dobre, dla niego wcale nie będzie dobre, prawda? Z jego konstrukcją.
Tak.
Więc
Że będzie po prostu przemęczone. Częściej dzieci, projektorzy mają choroby autoimmunologiczne przez to, że jest im za dużo narzucane. Są przeciążone, przepracowane i organizm nie daje rady.
Tak, to niestety jest tak, że te psychosomatyczne problemy prowadzą w końcu do tego, że to się objawia na poziomie fizycznym. I widać, prawda, jest wzrost chorób autoimmunologicznych teraz i to wśród młodych ludzi.
Zdecydowanie.
I ja też myślę, że to jest związane z tą presją, która w ostatnich latach jest wyjątkowo mocna, bo kiedy my byliśmy dziećmi, ja takiej presji aż nie pamiętam na osiągnięcia.
Bo nie było dostępu do tak wielu atrakcji, do tak wielu wrażeń, ktoś chodzić na tańce, na angielski, a dzisiaj można zrobić wszystko i rodzice pewnie myślą, że moje dziecko robiło najlepiej wszystko, <laughs> niech spróbuje wszystkiego. Ja zawsze opowiadam taką historię, jak właśnie jedna córka, która jest manifestującym generatorem, rozmawia z drugą córką projektorem, starsza wtedy miała sześć, młodsza cztery i pół i ta starsza manifestujący generator mówi: Karolina, chodź, pobiegniemy. Brały udział w takim biegu dla dzieci. Pobiegnij ze mną, będzie super, będziemy biegły. A tamta ma, patrzy, ale, ale nie, ja nie chcę. A ona mówi, ale pobiegnij, na końcu jest medal. I Karolcia mówi, ale po co mi ten medal? Jeden ma silną potrzebę rywalizacji, udowadniania, a drugi jej nie ma.
Tak. Tak. Mhm.
I, i też myślę, że dlatego warto zajrzeć każdemu dziecku w jego <laughs> graf, żeby samemu dla siebie mieć zrozumienie tego, że nie zrobimy, z, nie wiem, z dziecka bez energii sportowca zawodowego, albo z dziecka z nadmiarem energii spokojnej pani księgowej, która może długo siedzieć i, i liczyć cyferki. Tylko po prostu każdy ma jakąś swoją unikalną energię i potencjał do danych rzeczy. I tak, tak jest, czy, czy się na to godzimy, czy nie.
Ale tu też są takie elementy, że jednak bardzo duży wpływ na to, jak dzieci się rozwijają, ma szkoła, bo szkoła wprowadza pewne standardy, które są bardzo wąskie i tak naprawdę są odpowiednie dla bardzo małej grupy dzieci. Ten system szkolny nie jest dla każdego, prawda?
Oczywiście, oczywiście. Nie każdy ma ochotę nawet siedzieć tak długo na miejscu.
Mhm.
Nie każdy lubi, jak narzuca mu się dany model nauki.
Mhm.
Nie każdy jest tego ciekawy w taki sposób, to nie znaczy, że jest gorszy. Sama wiesz, że szkoła nie była e, łatwa dla ciebie. Nie chciałaś się poddać temu, co nie znaczyło, że nie lubiłaś się uczyć.
Nie, tak. Tak.
Lubiłaś, tylko na swoich zasadach.
Myślę, że świat byłby ogólnie spokojniejszym i przyjemniejszym miejscem, gdybyśmy mogli po prostu rozwijać się w zgodzie z naszymi predyspozycjami. Takie pytanie mam jedno do ciebie. Jakim rodzicom i rodzicom jakich dzieci poleciłabyś poznanie Human Design? Czy są jacyś rodzice, którym byś nie poleciła?
Nie no, polecam każdemu, żeby zobaczyli projekt swojego dziecka, nawet żeby się tym nacieszyć. Zobaczyć, ile tam jest fajnych rzeczy w tym projekcie, ile mają te dzieci potencjału fajnego, żeby też zrozumieć te dzieci, bo to naprawdę jest klucz do zrozumienia własnego dziecka, że pewnych rzeczy nie przeskoczymy i szkoda tracić swojej energii i szkoda tego dziecka, na siłę nie robić rzeczy, które nie są dla niego dobre. I na pewno z Human Design dziecka dowiemy się bardzo dużo o nim, łącznie z tym, co dobre, jeśli chodzi o jedzenie, o otoczenie, jak powinno podejmować decyzje, w jakim środowisku najlepiej, żeby się obracało, czy, czy potrzebuje więcej samotności, czy bycia z ludźmi. Także nawet tylko, żeby sobie to zobaczyć i jeśli nawet z tym nic nie zrobimy, to jest bardzo, bardzo ciekawe.
Super. To dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Bardzo było miło.
I ja Tobie bardzo dziękuję.
No i co, widzimy się niedługo właśnie na warsztacie Human Design. Będziemy rozmawiać konkretnie o dzieciach.
O dzieciach, tak. Myślę, że będzie bardzo ciekawie, bo będą bardzo różne dzieci i dowiemy się też właśnie, jak może być inaczej.
Fajnie też będzie pewnie spotkać się z innymi rodzicami i tak.
Tak, tak. I zobaczyć, jak inni reagują na to, co słyszą i czy się z tym zgadzają, czy właśnie zgadzają się, że tak właśnie działa jego dziecko, bo to też jest takie poznanie tego, co wiemy o swoim dziecku.
Tak. Super. Bardzo Ci, Anetko, dziękuję za to spotkanie dzisiejsze.
Ja również dziękuję i do usłyszenia.
Miło się rozmawia. Do usłyszenia.